Zaczynałeś od rockowych klimatów. Powiedz mi, nie można w Polsce zrobić kariery rockowej?
Wszystko można w Polsce zrobić, w niczym nic nikomu nie przeszkadza, każdy robi to, co lubi, ja robię to, co lubię, dobrze się w tym czuję, byłem rockowcem, byłem rockmanem, jestem muzykiem, który gra muzykę, polską muzykę taneczną, czyli polską muzykę disco, dobrze mi z tym, nie wiem, gdzie jeszcze wyląduję, jak mnie to przestanie bawić, przestanę to robić, póki co jestem szczęśliwy, że mogę być na scenie i tyle.
Twoja żona jako czasem często mówi, że twoja żona tak naprawdę jest pierwszą osobą, która cenzuruje, która ogląda, która słucha. Co powiedziała, gdy nagraliście hit Ona tańczy dla mnie?
Jeszcze wtedy nikt nie wiedział, że to jest hit, to była jej kolejna z moich piosenek. To ludzie zadecydowali, że to był hit i jest, że to się stało taką piosenką kultową, już można powiedzieć, jaką jest Ona tańczy dla mnie i cóż, żona podchodzi do tego jak zwykle bardzo pozytywnie, lubi moją twórczość, dobrze się z tym czuje, także co, no i wtedy jeszcze nie wiedziała, że to jest hit, zupełnie najszczerzej.
Gdyby Madonna, patrząc na wyniki na YouTubie, zadzwoniła do ciebie na zasadzie chcę zagrać z człowiekiem, który w zasadzie pobił mnie w oglądalności, jedziesz z nią w trasę?
Pewnie, że jadę, dlaczego nie? Przygoda.